No i taki ten kremik biały właśnie też rozprowadzamy tak jak i ten żel na czółko, od oczka. Ja w te bruzdy zawsze tak staram się te pierwsze. Wszędzie gdzie mam te bruździki takie o. To jest mój słaby punkt, te bruzdy już przy ustach i to, i tutaj ta bruzda między oczami. A reszta nie jest tak źle, no tutaj zmarszczki trochę, ale to od śmiechu to mogą być. I na szyjkę, i na dekolcik, i tutaj z tej dłoni pod bródką sobie robię i sobie przy okazji robię masażyk. Delikatny też. Może kiedyś zrobię bardzo profesjonalnie to, z opisem produktów i tak dalej. Na razie to tak robię, tylko żeby Wam pokazać, dziewczyny, naprawdę jaki to jest efekt fajny. Nie będzie od razu widać, ta cera będzie się świeciła i tak dalej. Jutro będzie dopiero, jak to zmyję na drugi dzień i potem te kremy sobie użyję, wszystko zobaczyć, jaka fajna jest ta cera. Czuć, że ściąga się ta buzia. No teraz miałam troszeczkę przerwę. Potem na koniec już delikatnie tutaj sobie powieki smaruję, a to już na koniec i delikatnie, naprawdę. Wcześniej tego nie robię, bo się boję przy oczach robić. Tu przy uszkach trochę, o, podsmaruję, bo tutaj też czasami takie zmarszczki się robią. No ta druga bródka i ten dekolcik, no i reszta na dłonie trochę. No i nie będę szła do garów, na razie także chwilkę na tych dłoniach mi to poleży. Można sobie oczywiście, słuchajcie, mam tego tyle, że można by podsmarować, ale nie chce mi się tak potem chodzić jak małpa, więc ja tak sobie o i to zostanie, nic nie wysmaruję tymi, y, tymi dłońmi ten, a tam zawsze coś, coś już tam masażyk był. Ten kwas zrobił swoje, powiem Wam też, no. O, i tak to wygląda. Też powinno się to folią przykryć teraz. Folia z otworami na nos i buzię oczywiście, przyklejona tak o i tak leżymy sobie. No ja nie chcę mi się dzisiaj naprawdę, ponieważ mam mało czasu. Dzisiaj wyjątkowo, nie wiem, czy puszczę ten film, ale chyba puszczę Wam, a czemu nie? Uczę się, uczę się. Dam fajny tytuł, to może parę osób to obejrzy. A co dziewczyny pokazują, jak włosy sobie ścinają, różne filmy widziałam. To ja Wam pokażę, jak kwas migdałowy robię sobie. O! I powiem Wam szczerze, naprawdę jest super produkt, polecam bardzo serdecznie dziewczyny, mówię Wam, kupuję w internecie, mało płacę, mam do użytku przez półtora roku minimum. To są świeże produkty, jak dostajecie. Do dwóch lat. Nie mam teraz tutaj na żadnym daty, dlatego no nie chcę, nie pamiętam kiedy kupiłam, ale niedawno, bo jeszcze te tuby są prawie pełne.
Trochę chorowałam, więc nie pamiętam, kiedy ja to kupiłam. O, już mi się tak troszeczkę rozmyzia, rozpływa, ale ja sobie jeszcze potem troszeczkę masuję. Ja sobie telewizję przy tym oglądam. Słuchajcie, te bruzdy tutaj przynosowe, to lubię sobie masować, bo tutaj najbardziej już mi tutaj opada trochę tak, nie. Jak się śmieję, to nic, kurde, ale już poważne to jak Angela Merkel. No, więc o, masuję sobie pod oczami i to, ale normalnie mówię, to pod folią powinno najpierw być i potem jeszcze ten masażyk, nie? I tak kosmetyczka fachowo robi. Najpierw pod folią trzyma piętnaście minut, mówię Wam, minimum dziesięć. Cały zabieg to koło godziny u kosmetyczki, a ja chyba się obrobiłam w pół godzinki dzisiaj. Ale mówię Wam, tak zostawię to, ta twarz dostała tyle dobrego. Ja już z doświadczenia wiem, że nawet jakbym to zrobiła w bardzo przyspieszonym tempie, to efekt jest super zawsze. I tak jak mówię, nigdy nie miałam podrażnienia po tym kwasie migdałowym, nigdy nie miałam żadnych zaczerwienień. Skórka mi się czasami łuszczy, a czasami nie. Różnie bywa, nie wiem, od czego to zależy naprawdę. Czasami może jak mam dłuższą przerwę i, i dłużej kwas potrzymam, czy co, nie mam pojęcia, dziewczyny, ale zobaczcie, no naprawdę. Mówię Wam, a jutro Wam pokażę też się. O, i taki zabieg sobie robię i słuchajcie, to jest rewelacja. No naprawdę, ten zabieg, ten peeling migdałowy to ratuje mi życie, wiecie, my kobiety lubimy dobrze wyglądać, więc ja w moim wieku jeszcze ta cera dosyć mi się trzyma, uważam. No, no nie chwaląc się, nie wiem, może to geny, że jakoś tak są i ładniejsze buźki, delikatniejsze, no ale to mi dużo daje. No i to tyle na dzisiaj. Miło, jeżeli ktoś mnie oglądał, to miło. Dziękuję za uwagę. Następnym razem pokażę Wam, jak robię sobie peeling z Clinique'a. Też używam. Też bardzo dobry. I potem maseczkę sobie używam po nim. No a dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Do miłego zobaczenia, do następnego razu. Może znowu coś fajnego Wam skręcę. No to pa!